Nie mają Państwo na tyle czasu antenowego, żeby zmieścić moje ochy i achy dotyczące Janka. Byłem dumny jak paw, kiedy go poznałem. Wymyśliłem taką imprezę, do której przyjechał bez honorarium razem z Piotrem Skrzyneckim. Zobaczył mnie podczas monologu i powiedział: stary, ja cię muszę zaprowadzić do piwnicy pod baranami. Ludzie, to była jedna z piękniejszych chwil w moim życiu, a po latach naszej przyjaźni zaprosiłem Janka do mojego programu. Wymyśliłem kabaret meeting. W pierwszym odcinku, będę się tym chwalił wszędzie, wystąpił Janek Drozda i Rynkowski. Janek pierwszy raz w życiu zaśpiewał piosenkę, mało tego, swojego autorstwa. To się Państwo domyślają, miałem chyba 4 metry wzrostu. Tak się spotykaliśmy ciągle na meczach Wisełki, Nowicki, Piskorz, Dańczyk, dalej Fedor. To był taki skład. Janek nienawidził dopingu. Wisła. Ja mówię, co to jest, powiedz, tym swoim aksamitem? Czemu to jest w tonacji molowej? A jaki ma być? No taki. Wisła! Potem jak Janek wyjechał do Kowala, to się już rzadziej spotykaliśmy. Pochwalę się Państwu, że Nowicki był raz w życiu moim menadżerem, żeby już nie musiał się męczyć. Burmistrz zaprosił mnie na stadion Kowala i kochani, występowałem tam po prostu wiedząc, że Janek jest sprawcą tego. Nawet nie pytałem za ile. Burmistrz się ucieszył. Janek jest w niebie, na pewno gra główne role, bo Pan Bóg przecież na teatrze i na filmie zna się najlepiej na świecie. Janku.